Wszyscy w klapsa. Zobaczcie, jak wygląda klaps.
Ile tych kamer tu jest w ogóle? Ile tu jest tych kamer?
Jak to sklapsować?
3, 4, klap.
Co, jakaś akcja będzie?
Jeszcze troszkę. I tak to w ekspresowym tempie, jak w Formule pierwszej zrobiliśmy wpięcie, wypięcie, pit stop.
Siemano, siemano. No i się zaczęło. Udało się wreszcie, wróciliśmy, maszyna podpięta. Z nami chłopaki z firmy Mandam, czyli przedstawcie się.
Jerzy Księżyk
Jarek Kudlek.
No z naszej strony, czyli ze strony Ostoi, ja Piotr i witamy Was serdecznie.
i Stach.
Dzisiaj tak zwana spowiedź, czyli sprawdzamy tą maszynę, wyjdziemy z nią razem w pole, zrobimy razem no diga, no i chciałbym, żeby konstruktor, tak, bo rozumiem, że jesteś głównym mózgiem tej operacji, jeśli chodzi o projektowanie tej maszyny, obejrzy ją wreszcie w akcji i będziemy mogli podjąć decyzję, co dalej, tak, co warto zmienić, co ulepszyć. No a jak w ogóle oceniacie
Na razie wygląda świetnie, na razie
waszą pracę? Nie?
Chyba nie najgorzej.
wygląda świetnie, a okaże się w polu, jak działa.
<laughs>
No to, co ładnie wygląda na papierze, niekoniecznie ładnie będzie wyglądało w polu.
No, wiadomo.
Myślę, że na pewno będzie dużo do zrobienia. Będziemy mogli wspólnie tutaj zobaczyć, co się da, czego się nie da, a jaki jest potencjał. I mam nadzieję, że
Panowie, ja na wstępie powiem jedną rzecz. No my byśmy od siebie, może i trochę też od Stacha, że na pewno ta maszyna bardzo nam pomogła w dotychczasowych pracach i gdyby nie ta maszyna, to nie mielibyśmy dzisiaj tylu łóżek kompostowych już gotowych. Pomaga nam to zorganizować. Wiadomo, że mamy jeszcze wiele detali w tej maszynie, które chcielibyśmy, żeby jeszcze działały lepiej, żeby było jeszcze prościej, jeszcze lżej i tak dalej, ale myślę, że i tak na wyjście jest już super. Nie traćmy czasu, ruszajmy w pole w takim razie.
daleko nie jest.
No to chodźmy. To ruszamy.
A ja wiesz, jak mogła się ta maszyna nazywać? Ona by się mogła, bo to mówimy no dig, ale moglibyśmy powiedzieć nie kop.
Nie kop. Nie kop.
To troszkę brzmi jak jakaś taka, no przewrotnie, przewrotnie, trochę jakaś manifestacja.
Ej, przewrotnie trochę. Nie kop. Bo trochę jednak uważaj, bo jednak tutaj trochę musimy wykopać.
Jakąś nazwę na to musimy wymyśleć.
No, korytownica, nie kop, albo trzecia była inspektor.
O, to już jest.
Inspektor.
A jak uda się zrobić wiele wersji, to będzie inspektor gadżet.
Zobaczmy, co tam widać za nami. A za nami widać nadciągającego Stacha.
I Nie Kop. Powiem ci, że ten Nie Kop mi się bardzo podoba, ale to powinien być moduł Nie Kop.
Nie,
Nie no, nie.
ja myślę, że nasz dyrektor marketingu będzie miał swoją koncepcję.
Nie Kop inspektor.
On ma dobre wyczucie rynku.
Tak?
Bo wydaje mi się, że nazwa Nie Kop może pozostać nazwą roboczą.
Przyjęta, tak.
<laughs>
Panowie, no, maszyna jest zaraz gotowa do wjazdu w pole, ale najpierw parę uwag, tak? Czyli to Stachu, no może powiedz to, co leży ci na sercu.
<laughs> To znaczy ja się właśnie cieszę, że w ogóle dojechaliście do nas, bo jestem ciekaw waszych spostrzeżeń, waszych uwag, jak zobaczycie maszynę w pracy. Jeśli chodzi o nasze takie doświadczenia, to na pewno tak, sama ta odkładnica, tak jak nazwasz nóż, czy ten spych, który spycha ziemię, no właśnie tutaj przed chwilą rozmawialiśmy. Jest tutaj problem, że ziemia powinna być odkładana tylko na jedną stronę, ale niestety ona część tej ziemi nam wypada z drugiej strony rządka, czyli w miejscu, gdzie już tej ziemi nie powinno być, tego urobku ziemi i musimy to sobie potem ręcznie przenosić, także na pewno tutaj, no zresztą zobaczycie za chwilę w pracy, coś będzie trzeba na pewno lepszego wymyśleć. I to w sumie no, to jest taka podstawowa rzecz, bo tak naprawdę ja jestem mile zaskoczony tym wałkiem, który zrobiliście dociskowym. Ja trochę myślałem, że może on jest niepotrzebnie, że niepotrzebnie ciężka maszyna, ale jednak on bardzo fajnie tą maszynę reguluje, w sensie głębokość. Bardzo, bardzo drobne ruchy tą śrubą rzymską powodują, że ta maszyna albo idzie głębiej, albo płycej i to fajnie się to reguluje.
Na początku mi się...
Także to jest fajna rzecz i poza tym fajnie też jednak zagęszcza tą ziemię po tej glebogryzarce jednak też.
No i druga rzecz, którą sami zauważyliście, więc zakres, panowie.
To jest fajna rzecz.
Tak sami to zauważyliście, ten zakres i regulacja we wszystkie strony, bo raz jedzie się pod górkę, raz z górki, raz z prawej, raz z lewej, no na pewno możliwość regulacji jest tutaj dużym ułatwieniem.
No tak, możliwość przekładania prawo na lewo jakiegoś tak, albo podwójny jakiś siłownik, nie wiem, albo też ten siłownik dłuższy, prawda, ja też myślałem, żeby może ten kąt.
No to nie jest problem. Problemem jest kształt, bo jeśli pójdziemy w asymetryczną odkładnicę, która będzie nam, tak jak zespół roboczy pługu, przepychać urobek na jedną stronę, odcinać go z jednej i wyrzucać na drugą stronę, to w tym momencie już nie mamy powrotu do narzędzia, które będzie robiło to samo w drugą stronę. W pługu mamy to rozwiązane poprzez obrót, i gdzie lemiesze zespoły prawe i lewe są używane po nawrociu w pracy, a tutaj no, by był taki problem. Myśmy na razie starali się zrobić to w formie narzędzia uniwersalnego, które faktycznie będzie mogło to, co mówisz, po zmianie kąta pracować w drugą stronę. Być może uda nam się na tym kształcie albo w tej koncepcji uzyskać lepszy efekt. No jeśli nie, to będziemy musieli myśleć, no nie będziemy robić tej maszyny jako maszynę obrotową, bo to po prostu no, nie do tego to niepotrzebna ta komplikacja.
No to już by było też, myślę, wagowo, prawda, by też tutaj zmieniło, tak. Tak.
To co panowie, jedziemy, no. Trzeba zacząć te...
No, wstawiamy i jedziemy.
To jest chyba za płytko, Stachu.
A nie próbowaliście regulować tych talerzy?
Wiesz co, właśnie same talerze, wam powiem, że za bardzo one mi tutaj tej roboty nie wykonują, ale może wiecie, no jakby też spójrzcie na to, nie?
Żeby to odcinało? Nie ułatwiają.
A wiesz, co moglibyśmy zrobić? Jakby zamiast talerzy były ekrany boczne i ekran z tej strony, jeśli mamy przybliżony lemierz, domykałby się do tego lemiesza i zapobiegałby, zatrzymywał, a ten by był na przykład otwarty.
I on by tą ziemię by zatrzymywał. No to by było jakieś rozwiązanie, no.
I on, paradoksalnie, on mógłby mieć kształt, który by lekko nacinał, jeśli by trzeba było od dołu.
Mhm.
Wtedy byśmy mogli zostawić symetryczny zespół roboczy, który byłby lewo, prawo, lewy.
No dobra, spróbujmy zagłębić.
Dobra. Tak, ja myślę, że za płytko idzie.
Tak, no spróbujmy zagłębić go trochę.
Bo to...
Na pewno jest za mały kąt tej odkładnicy, nie?
Wiesz co, wychodzi to dobrze, Jarek. Patrz, tutaj nawet ten talerz działa jak pewnego...
No ale on za mało ziemi wyrzuca, nie? Jakby faktycznie brakuje im tej regulacji na bok, nie? Że one nie idą w parze z odkładnicą.
Popatrz, Staszek, jakby to było z tym złapane, to byśmy zatrzymalibyśmy...
No. Tylko to by musiało być na sztywno, rozumiem, tak?
Nie, no to mogłoby być tak, żebyś to tu wkładał i zapinał na przykład na coś.
Znaczy na... Tak. Aha. No, na przykład. To czy ta ziemia nie leci, wiecie, jednak tutaj dołem jednak bardzo też mocno, nie?
Tak myślałem, wiesz, że go na pewno też leci, nie?
Także on by musiał być maksymalnie tutaj wchodzić się w ziemię, nie?
Ale chyba więcej... No to zobaczmy, pojedź teraz, zobaczymy, no.
Tutaj to by musiało być niżej, żeby on rzeczywiście się wcinał w tą ziemię, nie?
Tak.
Bo teraz ten talerz trochę jest w powietrzu, nie?
Czy wiesz co, ten ekran moglibyśmy mieć tak jak w naszych maszynach w bronach talerzowych, że ekran jest podziurowany, ma wiele otworów i wtedy ty możesz sobie jego pozycję ustawić już jako użytkownik.
Hmm? Mhm.
Jeśli chcesz głębiej, zależy też od struktury gleby, nie? No tutaj jest dość luźna, szybka taka gleba.
Okej.
I wtedy tylko tu by było jakieś ucho, żeby go zabezpieczyć, tu wystarczy zwykły jakiś taki no dłuższy sworzeń, żeby na dwóch miejscach złapać i on się będzie trzymał. A czy ten wałek nie powinien być trochę szerszy?
Mógłby, ale nie dużo, może powinien mieć 80 cm albo 75.
Znaczy jakbyśmy, popatrz, jakbyśmy ten wałek mieli na troszkę innej obejmie, tak jak w naszych maszynach uprawowych, to wtedy mógłbyś tam samą ramę walca przesuwać lewo-prawo.
No. No, to by było spoko.
Bo teraz nie masz tej możliwości.
Ale ja nie wiem, czy ona jest potrzebna, bo raczej jest potrzebna.
No ale zobacz, na przykład tutaj, no, ja już patrzę tak jak najwięcej po prostu dziurek w koszuli, żeby było.
Ale to zapytamy Stacha potem. Zapytamy Stacha. Zapytamy Stacha.
A szerokość tego tutaj utwardzenia jest ok, tak?
Szerokość jest okej.
Okay.
Tak.
Szerokość mamy dobrą, no.
To wiesz, o czym myśleliśmy, Staszek?
No.
Żeby obejma walca była tak jak w naszych maszynach uprawowych na śrubach i żebyś mógł ten walec przesuwać lewo w prawo też, bo przy różnych kątach lemiesza no zmieniać się szerokość tego pasa i jego, bo maszyna nie jest symetryczna.
A tak, to by było fajne. Zgadza się, zgadza się. Tak, ja to zauważyłem, tak.
I tutaj jakbyśmy zrobili to, to wtedy naprawdę, no nawet można by na śrub, to nie jest taki jakiś problem na śrubach motylkowych, czy jakoś łatwiej, albo przynajmniej to by wystarczyło, nie?
Mhm. To by wystarczyło, oczywiście, no jasne, to przecież wiesz.
Generalnie, no wiesz, no robi się w jakimś tam jednym ustawieniu wszystkie łóżka, nie? Jak tam komu pasuje, nie?
A co myślisz o hydraulice lemiesza?
No jeśli by to można było regulować, wiesz, że właśnie w zależności, na przykład my tu mamy górkę, tak, musimy z tamtej strony jechać, ale może ktoś mieć jakoś z innej
Czy
Dokładnie.
strony, albo można jeździć w jedną i w drugą stronę, nie? Jakby ktoś się uparł. No to wtedy to by było fajne, nie? Oczywiście.
w ogóle, bo ja się tak zastanawiałem, czy nie można wprowadzić wersji takiej zupełnie prostej.
Mhm.
No bo wiadomo, że hydraulika, cały zestaw to po pierwsze podraża system, po drugie od razu wymaga
Tak.
No jasne, tak.
ciągnika, który będzie do tego,
Sama hydraulika nie jest wymagana, tym bardziej, że będziemy mieć hydraulicznie ustawiony lemierz, a ręcznie ustawiany walec.
no.
Tak mamy coś mechanicznie, a coś hydraulicznie i w efekcie tego i tak musisz część
Skupiłbym się na mechanicznie, tak bym...
Tak, prostota. I ja myślę też bym poszedł.
Jakby tam był jakiś coś z jakimś otworem, że można by w kilka otworów tykać i zmieniać, to by było bardzo problem.
regulować tak, część tak, nie?
Operator by to podniósł, cyk, przełożył.
Tak.
Mhm.
Byłoby to łatwiejsze, tańsze, lżejsze też. Dla tych niewielkich ciągników byłaby to
Lżejsze, no.
Dokładnie.
No
Tutaj jest
na pewno zaleta.
i
bardzo istotne. Widzicie, jak tego Gacka trochę podnosi, bo on tam z przodu nie ma obciążenia i wiesz, to jednak ta maszyna waży, nie?
No widać było, że jak tam aż go... No, według mnie to za płytko poszło.
Pytanie, czy wyrzucając talerze boczne możemy ją przybliżyć, lemierz do ciągnika, nie? Czy możemy skrócić tą maszynę?
Gdzie? Tam do przodu?
No jeżeli, bo teraz długość jej wynika z tego, że zastosowaliśmy talerze odcinające.
Są te talerze, tak?
Jeżeli usuniemy talerz odcinający, to być może możemy ją również skrócić, nie?
Aha, aha.
Bo wtedy już tam tu odległość może nie
jest dużo mniejsza.
Czyli tutaj to
będzie potrzebna, nie?
Tak.
tę przestrzeń zredukujemy.
I to będzie na tej trójniku wtedy wszystko będzie, tak?
Znaczy wiesz, on też będzie mógł mieć trochę inny kształt,
I też jak
Trochę mniejszy kształt.
może będzie mógł się...
Mniej stali też będzie potrzebne.
tutaj też panowie rozmawialiśmy wcześniej a propos szerokości tej belki, nie? Żeby to była ta minimalna, jak mówicie, jedynka, tak?
Aha.
Tak, jedynka.
No tak, bo tutaj już są szelki.
Jest trochę za szeroka, no widzieliście jak zaczepialiście, nie? Że tam było na styk przy tych oponach i...
Dwa, ona powinna być tak naprawdę, tak jak gadaliśmy ze Stachem, no po możliwość podczepienia do mikrociągników.
Nie, no właśnie o tym...
To belka zaczepowa węższa i wtedy wymieniasz same belki zaczepowe, nie?
Tak.
To już nie jest, bo tutaj na przykład widać, że potrzebna jest belka zaczepowa pierwszej kategorii, ale stworzeń tak naprawdę masz prawidłowy, więc drugą kategorię, nie? Czyli taka belka mieszana.
Mhm. Mhm, mhm.
No ale to wszystko jest do...
Ale my robimy, nie? Robimy takie belki mieszane, na przykład drugiej z trzecią.
Tak, jeżeli się stosuje belki, to
A, okej.
Czasem robimy takie niestandardy, hybrydy takie, więc tutaj myślę, że...
można...
Znajdziemy rozwiązanie. No więc co, no panowie, mamy ze sobą korytowanko, żeby to sklamrować już teraz. Widzieliście, jak maszyna się sprawdza. No, robi robotę, jeszcze mi się wydaje, że troszkę trzeba będzie nad nią popracować, tak? Mówicie, że przesuniemy, zwężymy, zmniejszymy środek ciężkości, pewnie się też trochę wtedy przesunie.
No tutaj ta blacha to jest myślę fajny pomysł. No bo to widać, to jest najbardziej tutaj można powiedzieć uciążliwa rzecz, nie?
Tak.
Że ta ziemia nam się jeszcze z tamtej strony
Mamy trochę odsypu z drugiej
Tak.
nakłada, tak.
strony, tak? To dodatkowa robota potrzebna.
Jak on jest zbędny, no to absolutnie tego nie może być, nie?
Absolutnie zbędny.
No.
Absolutnie zbędny.
Czyli co, no zobaczyliście maszynę, teraz przed nami zobaczycie część drugą. Pewnie nie zdążymy już teraz, będziemy kontynuować rano, bo słońce już powoli ma się ku zachodowi. Ale skoro świt wracamy, żeby dokończyć naszego no-diga, żebyśmy te łóżko zrobili, żebyście zobaczyli, ile to zajmuje czasu, czym się to wypełnia, jak się to formuje. I myślę, że wtedy możecie wracać i zastanowić się nad tym, co dalej z naszym niekopem.
No to czyli tak jakby podsumowując, idąc od przodu maszyny, zajmiemy się na pewno belką zaczepową, zajmiemy się regulowanymi zgarniaczami, blachami bocznymi.
Mhm.
Przyjrzymy się sterowaniu lemieszem, tak aby było ono jakieś stopniowane, mechaniczne i łatwe.
I dwustronne przede wszystkim.
I dwustronne, żeby to symetrycznie mogło pracować, tak jak Staszek sugerował, z lewej i z prawej.
Jeżeli się
No a na końcu dochodząc, dojdziemy do obejmu wału i też myślę, że to będzie prostszym rozwiązaniem. Zrobimy ją przesuwną, tak aby, bo każdy może mieć jakieś takie drobne uwarunkowania i wymagania swoje,
No,
Tak.
więc czemu mu nie dać tej możliwości?
Tu tak naprawdę, Jurek, to co mówię, żeby zrobić mechaniczną regulację tego, tak naprawdę wiesz, ja na przykład teraz sobie ustawiłem w tą stronę i już mogę sobie jeździć z górki, także wystarczyło, żeby było ucho takie samo z drugiej strony, prawda?
Tak.
I jak ktoś chce jeździć sobie odwrotnie, to sobie po prostu przekłada śrubę, no i ustawia
Dokładnie, można sobie to jest najłatwiejsze.
Z tym, że
sobie.
Tak,
wiesz, na razie w tej konstrukcji nie mamy, to chyba nie jest Jarek, to nie jest symetryczne trochę, nie?
no w tej nie, no on na razie nie jest symetryczny, no to trzeba będzie go po
Mhm.
Więc myśmy to robili jakby
prostu,
czyli my używamy go teraz nieprawidłowo, tak naprawdę.
założeniem jednokierunkowym.
można tak powiedzieć.
Czyli nie z założeniem producenta, a i tak działa.
No ale to jest prototyp, także, że tak powiem, testujemy różne ustawienia.
No, po to to jest.
Panowie, ale wracając do tematu, podsumowując, my jeszcze mamy przed sobą 28 łóżek w tym secie, więc pozwólcie, że skończymy, potestujemy już do końca, zrobimy ten pierwszy zestaw 60 i myślę, że wtedy możecie tą maszynę wziąć do siebie, coś ją pociąć troszeczkę. <laughs> Pospawać, podociągnąć, przycinać i może jeszcze na jesieni spróbujemy zrobić test numer 2.
Jak najbardziej. Dociąć i przyciąć.
Już po jakichś tam pracach, jeśli nie uda się na jesieni, to na pewno wrócimy na wiosnę. No ja ze swojej strony dzisiaj już kończę, bo widzieliśmy cały przejazd, czas na przerwę. Jest niedziela, piękny wieczór przed nami. Wam na razie dziękujemy, za chwilę widzimy się ponownie. Dziś dzień drugi, wracamy z ekipą, kończymy dwa no-digi. Od samego rana prace ruszyły, wyrównaliśmy nasze korytko, uzupełniliśmy korytko słomą, potem przygotowaliśmy nasze soki z gumi jagód, czyli alginit, zeolit oraz oprysk emowy. To są emy, mikroorganizmy.
Samo zdrowie.
No, pijemy to, podlewamy tym, więc Jakbyśmy byli niezdrowi, to my też.
Chcesz wam powiedzieć, jak to wygląda, a to samo zdrowie.
Ale pryskamy grubo.
<laughs> To dobrze.
Żeby nie było, my pryskamy grubo. Gdyby ktoś pytał, czy pryskamy, to tak.
Ale cały czas mówimy o tym, że jest to jednak zdrowe, a nie jakiś tam chemol.
No posłuchaj, no. Nie mówimy, że pryskamy czymś niezdrowym. No pryskamy samym zdrowiem, ale pryskamy.
Ty, ale to ładnie pachnie w ogóle.
No właśnie, bo to pachnie emami.
No, muszę przyznać, że ciekawy zapach.
O, żaba, zobacz. Widziałeś ropucha? Tu jest ropuch. Opryskany emami, zobacz, w ogóle mu to nie przeszkadza. Słońce wysoko nad nami, więc chyba pora przerwać. To znaczy odpalimy zaraz naszego dzika, który będzie uzupełniał, ale tu praca ręczna trochę się kończy. Przed nami już tylko prace maszynowe. No co, no widzieliście, byliście, zobaczyliście. Veni vidi, może nie wici jeszcze, ale łóżka powstają, więc system działa. Teraz chodzi o to, żeby go zoptymalizować, był jak najbardziej wydajny, żeby robił robotę jak najdokładniej z naszej perspektywy, no i żeby może znaleźć kilka innych zastosowań. Więc z naszej strony to tyle. Przed nami zostało uzupełnienie łóżek kompostem przez dzika. Panowie, no jakieś słowo od Was na zakończenie?
Czekają nas zmiany.
Okej. Zmiany w systemie.
Musimy dopracować maszynę, żeby tej pracy było mniej.
Okej, no więc my kończymy, z Wami się powoli żegnamy. Zobaczycie jeszcze, jak łóżko zostanie dokończone. No ale od strony budowy, technologii myślę, że chłopaki wiedzą już wystarczająco dużo, żeby teraz udać się do swoich biur projektowych, do swoich domów i myśleć, co zrobić, żeby No Dig powstawał jeszcze lepiej. Subskrybujcie, oglądajcie Ostoja Vlog. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No, na pewno w tym sezonie jeszcze nie raz do tych łóżek wrócimy. Pozdrawiamy serdecznie. Yo, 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 yo. Mandam Ostoja 2021.
No i będziemy właśnie mówić, proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku o godowych zwyczajach bażantów. Bażant prosty, tym zajmiemy się na początku.
Mikroporty się przesuwają, faceci się pocą, traktory tarkoczą.
Ja bym chciał poznać tego plastyka, który wymyślił ten kolor
Ciapka?
dla tych ciapków, no.
A przepraszam pana bardzo, co pan tutaj robisz?
Ja sypię, bo zima idzie.